Halo?
No.
No, jak tam?
No dobrze.
To dobrze. No to gramy.
No jest. No
Graj, graj, a nie. I czemu wziąłeś dwóch?
zapomniałem.
A ty leci rybę no i z dupy.
Oj.
Chamie. Ach.
Mhm.
Wpisałem się. Od nowa?
Ale co? No.
Ojejku, wzywaj. Tylko weź jednego.
Wziąłem.
Jak będziesz miał dwóch, to ci drugiego zatopię zaraz. No. Dobra decyzja.
Od razu mają mniej H P.
No i prawidłowo.
No, nawet tylko czterysta mniej, to twórcy.
Się ciesz. Ach. Ja. Wziął. Wziął. Owce można. <laughs>
No chyba, że da tę wiertarkę to już nie będzie można.
A no tak.
Aha, no dobra.
Ale ci się nie przenoszą.
O, lecę tam.
No zapierdalaj, zapierdalaj. Leć mu wpierdolić. <laughs> Możesz dać nega. Dwa czety tracić.
O! Zdążyłeś. Jej.
Ale H P se trzeba narobić.
A jak cię mnie opiekun, to masz wpierdol.
H P się samo nie robi. No i potworek ładny. Daj mi pole.
Po co?
No to nas zabiją.
Nie zapłaciłeś. Nie przejmuj się, mieczyk teraz mu nie pierdolnie. Więc się nie przejmuj.
Nie chciałem, czy opiekun jest.
Jest tam?
No właśnie nie widziałem.
Mówiłem, że mnie. To go zatruj i podleć tam i chuj, ja mu dam gaz i tyle.
Um, co ja mam z tym mieczem zrobić?
Lub młot, zależy.
Z bunkera go?
No. Pole jest, geniuszu.
No. Ale mieczem.
A, mieczyk to tak. <laughs> Nawet nie wiem gdzie jest.
Oj. No już nie ma miecza.
Zapomniałem o nim. Seryjnie.
No to młot. Ja mam gaz.
Nie ma nic.
No.
Gaz lub młot, jak tam chcesz.
No?
Gaz lub młot, zależy gdzie mieczyk będzie. No znowu mi to nie fair, ej. Ej.
Aha, okej.
Ej. Szmato. Nie, ma wpierdol ode mnie.
To ja rozwalę. To ja rozwalę.
Zaraz ma wpierdol ode mnie, kutas.
Ja chyba muszę z rakiet.
No chyba tak.
Albo nie, ufa, zufa, zufa.
Ufa, ufa, ufa. Leci, lecimy mu wpierdolić. S O S, S O S.
Teleportę se zostawię na później.
Tylko rozwal. Młot czy gaz? W sumie gaz lepiej, będzie dawał mi H P co turę.
No. Młot, bo szansa, że do sierżanta się dostaniemy z młotem jest mała. Albo gaz, jak wolisz. O.
Nie zdążyłem.
No tak.
Ramię pan.
Ale i tak.
Wiedziałem.
Co które ileś H P mi leci. No jaka szmata. Serio?
Gdzie ten miecz?
Serio? Taka dziwka?
Dobra, dam pole.
Ja pierdolę. No to ja muszę mieczyk, mieczyk zniszczyć niestety. Ech.
Jeszcze ja tracę tury na miecze, co nie?
Co?
Jeszcze ja muszę trafić tury, tury na miecze.
No ale... O, zniszczyłeś. Fajnie. Dzięki. Nie ma tam opiekunów przy nim?
Nie wiem.
To go Uzi załatwię.
No Uzi, tak. Ja ci radzę nie dobijać Uzi, mówię ci.
Co?
Ja ci radzę nie dobijać Uzim.
Czemu?
Przypomniał mi się druid.
<laughs> Też pamiętam. osiem H P mu zostało chyba.
Dobrze, damy, damy Atoma.
No gdzie?
Na sierżanta.
Nie boisz się, że pole go odbije?
No to walnie w kaprala.
No albo w nas. Co ty chcesz zrobić? No dobra. Mieczy nie ma. Mieczków nie ma. To kaprali walimy, czy jak? Stary.
Się przydało, no bo... Nie. Dobra, czekaj.
Kaprali walimy, co nie?
No bo tylko to na razie... Ma prawie sto ataku, co to tam?
Kto ma sto ataku?
No sierżant prawie.
A, no mało, no co chcesz? Co ty chcesz?
Ja bym tu poleciał z młotem, tylko że się boję.
No ja też się boję. Chociaż masz więcej H P.
Lecieć? Lecieć? Dobrze. Jest!
Jest?
Ej, stary, udało się, udało się.
To ja też tam lecę.
No.
Lecę mu wpierdolić.
No, tylko, no, tylko... No.
Co? Jestem mistrzem liny, zapomniałeś o tym?
Mhm. Później... Aha. I tu teraz ani owcy dać, bo woda, ani nic.
No niestety. Tak bywa.
Co nie? Co?
Tak bywa.
No to damy jeszcze minę i do muru.
Praktycznie w połowie jestem w wodzie. Opiekun.
What the fuck?
Opiekun tam był. O co ci chodzi?
Teraz mi to musiałeś powiedzieć?
No myślałem, że wiesz.
No właśnie nie wiedziałem.
Stary dawał tam w swojej turze opiekuna.
Co ty, co ty, co ty robisz?
Teraz też.
No i sam odpowiadam.
Oj. No wiesz, dużej szansy nie miałem gdzieś iść.
Powiedzmy, że mam szansę.
Teraz też tam ma opiekuna jak coś.
No, no. No, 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 no. Czekaj, jakie gówno.
Pamiętaj, opiekun.
Co?
Opiekuna ma, pamiętaj.
E no, ale patrz, jak te bariery się ustawiły.
No niestety, on nie skacze. Bo nie jest z policji. Kto nie skacze, ten z policji. Hop, hop, hop.
Hmm. Ale go za... Nie, nie dam opiekunów, bo nie, nie wiem jak tutaj.
Nie ma żufa.
Ani gaza na niego dać, ani nic.
Tak, Uzi, kurwa.
O dobrze, dead, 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 cicho bądź.
Dead, dead, dead. Jeszcze kaprale. Dead, dead, dead. A ja miałem jeszcze atom. Dead, dead, dead. <laughs> To rakiety, negator, ja pierdolę. Stary, ile ja broni jeszcze miałem?
Najgorzej to się bo boję z kapralem tym psem.
Zamorduj go. <laughs>
Tam jest pewnie, bo tam jest pewnie, tam jest pewnie chuj opiekunów, pamiętaj.
Może na to, co rozwala tam, tam nie ma opiekunów i mu na przykład zatruć go, czy tam miotaczem zajebać. Bo tam co rozwala, to opiekunów raczej nie ma.
Co? Hmm.
Czy tam gaz mu wjebać, to zależy.
Patrz, jak się to koksiarsko zrobię.
No. Aż ci zajebał minigunem. <laughs> Wiesz co, da toksynę. O! Jednak nie. Daj belkę i sensorami go nawalaj, żeby nie wypadł. I opiekuna gdzieś, żeby nie wylazł.
Ja, ja się tutaj przekopię trochę.
Spoko. <laughs>
No, żeby mi tam nie wrzucił. Bo będzie źle pewnie ze mną.
Ciekawe czego.
Aha. Masz wygraną już, stary. Jaki banał. Ja pierdolę. Co za banał.
No.
Jezu. Ale banał.
Trzy fajerwerki, dwie kule.
Cztery zamiecie, jedna czapka. Taka chujowa.
Ale fajnie, mam tylko... Fajnie, mam pięćdziesiąt pięć ataków.
Ile?
pięćdziesiąt pięć.
Czekaj, ja ci powiem. Kurwa, nie tu. Ech. O, pięćdziesiąt cztery. <laughs> W Asasynie bym miał więcej.
Jestem lepszy.
Zamknij dupę. Banalny S. S. Armagedon.
No.